Hej, hej, hello, witajcie w misiowym świecie World Bears Joanny. Dzisiaj przychodzę do Was z dwiema ważnymi informacjami. Pierwszą z nich jest to, że stworzyłam stronę internetową, na której możecie bez posiadania konta na YouTubie, bądź konta na Facebooku, bądź Instagramie, zajrzeć do tej strony mojej internetowej i zakupić to, co właśnie po prostu potrzebujecie, czyli schematy szydełkowe. Na tą chwilę na razie schematy szydełkowe, czy kiedyś będą włóczki i inne akcesoria, okaże się z czasem. Jak tu oczywiście Wy będziecie tutaj sobie oczywiście chcieli, no po prostu chcielibyście ode mnie kupować, wtedy zobaczymy, czy taka opcja tu właśnie będzie. Co możecie znaleźć na tej mojej stronie? Schematy szydełkowe na maskotki, które dotychczas zostały przetestowane przez moje wspaniałe testerki oraz schematy na sweterki. I właśnie, przychodzę do Was tutaj dzisiaj, byście zobaczyli, co mam dla Was nowego, jakby w formie tutaj takiej fizycznej. Pokazuję Wam sweterek, który stworzyłam z pięknymi rękawami, które są po prostu cudowne, bo są duże. I tutaj tylko zależy wyłącznie od Was, jak chcecie, by Wasze te balonowe, naprawdę balonowe rękawy wyglądały. Czy bez ściągaczy, czy ze ściągaczami, czy troszkę mniejsze, czy w ogóle bez balonów, tylko zwykłe rękawy. Uwierzcie mi, wzór jest naprawdę banalnie prosty. Do tego schematu całego mamy filmiki, mamy graficzne obrazki, czyli zdjęcia, dodatkowo też normalne zdjęcia, a także filmiki instruktażowe, które są dostępne tylko dla osób, które posiadają dany schemat. Jak wygląda sweterek? Już Wam pokazuję. Jest on w takim tutaj <clears throat> fajnym, pięknym wzorze, z takim wielkim, naprawdę zobaczcie, fajnym, ekstra balonowym rękawem. Gdy sobie zrobicie trochę wyżej, to będzie on wyglądał w ten, zobaczcie, fajny, ekstra sposób. Także Wam naprawdę polecam. Możecie z tego zrobić wszelką opcję, jeżeli macie tu oczywiście ochotę, by zrobić sobie nawet na krótszy, to wiadomo, rękaw. Możecie zrobić sobie też dekolt na okrągło, który tak samo jest oczywiście opisany, a także, gdy macie oczywiście ochotę, możecie też przyjść, zobaczyć sobie zdjęcia, jak zostało wykonany sweterek dla chłopca z tego właśnie wzoru, który mu się naprawdę spodobał. Więc jest to wzór, słuchajcie, uniwersalny. Jest to wzór dla i kobiet, i dzieci, i nawet